Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin, jest prawie czwarta rano. Jestem w Zgorzelcu, właśnie sobie dopijam kawkę. Ostatni postój w Polsce. Przejadę jeszcze ze sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt kilometrów i stanę gdzieś na parkingu się przespać. Niestety dzisiaj jadę sam. Samochodzik, jak widać, za mną pusty i będę musiał po prostu odpocząć. Troszeczkę mi się podróż wydłuży. Będę jechał w kierunku Norymbergi, później w kierunku Stuttgartu i okolice Stuttgartu. Tam odwiedzę kilku hodowców. No i później cóż, po tym jak ich odwiedzę, będę się kierował w stronę Polski. Oczywiście też z przystankiem na sen, ponieważ w sobotę pracowałem normalnie w pracy. Po pracy przespałem się może ze dwie godziny. No i cóż, trzeba było jechać za rybami. Cóż mogę potwierdzić? Na pewno będzie dwieście trzydzieści sześć linia R B. Bardzo ładna. dwieście trzydzieści sześć S W będzie linia naprawdę bardzo ładna, młode ryby. Stamtąd też zabieram rozrodowe pary. Będą dwieście trzydzieści sześć Super Yellow pary do zabrania. Na pewno dwieście sześćdziesiąt cztery w wielkości od ośmiu do trzynastu chyba centymetrów będą do zabrania. Na sto procent dwieście, czterysta trójki zabieram dla siebie. Część może będzie do zabrania. Po prostu muszę odświeżyć krew w swoim stadzie. Na pewno stado zarodowe trzysta dziewięćdziesiąt osiem będę zabierał z Niemiec. Całe stado zarodowe wraz z młodymi czterysta jedynek. sto czternastki, takie koło dziewięciu do dziesięciu centymetrów, ale niestety tutaj chyba tylko dwie będą. Ktoś mi zawinął sprzed nosa troszeczkę.
Co ja tam jeszcze miałem wziąć? No i u dwóch panów, oni tam mają większy wybór, tam sto siedemdziesiąt trójki, jakieś sto trzydzieści cztery i troszeczkę innych rybek. W każdym razie zobaczę, co tam jeszcze dodatkowego kupię, tak żeby to miało ręce i nogi. A, na pewno farawelle przywożę młode. Tak więc myślę, że ze trzydzieści czterdzieści sztuk będą, będą w ofercie. No cóż, kończę kawkę i co, jadę w kierunku granicy. Mam nadzieję, że na spokojnie, jak zwykle przejadę i cóż, przyjadę pierwszy tunel hitlerowski jeszcze z ograniczeniem prędkości do osiemdziesięciu i później zaczynają mi się piękne autostrady niemieckie w kierunku Drezna, a później w kierunku Chemnitz, a z Chemnitz później będę się kierował już w stronę Norymbergi. Tak więc pozdrawiam serdecznie. E, następny odcinek myślę, że już też ze Zgorzelca tutaj e, Wam to wyślę, co zostało kupione i jak mniej więcej to wyglądało. Jak mi się uda coś w międzyczasie nagrać, będzie relacja w następnym odcinku. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.